Dzień dobry, dzień dobry, żywiole wody, witajcie skarbeczki bardzo serdecznie na kanale Karty na Miłość. Mam na imię Sylwia i zapraszam wszystkie ryby, raki, skorpiony, cały żywioł wody na ogólne czytanie tygodniowe. Słuchajcie, nie szukajcie <clears throat> w opisie czasówki, gdzie rak, gdzie ryba, gdzie skorpion, bo to będzie jedno czytanie dla Was. Dzisiaj wybrałam Elemental Wisdom Tarot. Także kochani, ja jadę na chrzciny. Nie zdążyłabym Wam wszystkim, kochani, zrobić po kolei dla dwunastu znaków horoskop, dlatego sobie w tym tygodniu pozwoliłam na małe co nieco. Nie gniewajcie się. Jeżeli się uda, to w przyszłym tygodniu już będzie po kolei, aczkolwiek nie wiem, bo kolejną imprezę mam. Ryba, rak, skorpion. Dobra, cały żywioł wody, karty przetasowane. Dam Wam, słuchajcie, fajne myśli pozytywne. Wszyscy widzieli czytania na kwiecień. Jeżeli ktoś przegapił, proszę sobie wejść na playlistę i sprawdzić, poszukać. To dla Was, moje aniołki kochane. Oczywiście przypomnę się, miło mi będzie, jak zostawicie lajka za moją pracę, komentarz, subskrypcję, jeżeli jesteście tutaj pierwszy, drugi, trzeci raz. Nie macie jeszcze subskrypcji, to zostawcie. Wtedy każdy jeden film od razu Wam wskoczy na górę, telefon da powiadomienie, że jest nowy filmik na kanale, tak? No i oczywiście, jeżeli możecie, udostępnijcie na swoje tablice, będzie mi bardzo, bardzo miło. Pamiętajcie, że możecie też odsłuchać ascendentów Wenus i swojego znaku księżycowego, prawda? No to zobaczmy. Nie przedłużając, co ja Wam tutaj dzisiaj wylosowałam. Znajdź swoje plemię. O! Proszę, proszę. Drzewo genealogiczne będziecie robić? No dzieci czasami robią w szkole, nie? Ale ja Wam powiem, że u nas w rodzinie jest to bardzo modne i robi się drzewo genealogiczne. Na szczęście dali moje ładne <laughs> zdjęcie. Gdzieś jest Twoje duchowe plemię. A kiedy już znajdziesz członków swojego plemienia, będziecie się razem radować. Motywujcie się wzajemnie, wspierajcie się i trzymajcie się razem. Dzielcie się swoimi osiągnięciami, nadziejami, pragnieniami i cierpieniami. Chwalcie się nawzajem. Ofiarujcie najmilszą i silną miłość, gdy jest taka potrzeba, bo w grupie jest siła i nigdy nie jesteś sam. Oczywiście, że nigdy. Czy jak tutaj Wam postawię, to będziecie widzieć swoje plemię? No pewnie. <laughs> Kochani, to przechodzimy do czytania na przyszły tydzień od piętnastego do dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeszcze raz przypominam, nie szukajcie czasówki, to jest czytanie dla wszystkich raków, dla wszystkich skorpionów i wszystkich rybek. I wychodzicie do mnie z kartą sześć buław. Zwycięstwo. Wygrałam, wygrałem. Udało mi się. Dosłownie. Tak macie ręce u góry. Wygrałam. Chwalcie innych, będziecie pochwaleni. Co w finansach? Czwórka denarów. Co w miłości? Dziesięć denarów. Słuchajcie, ja wam coś powiem. To może być całkiem niezły tydzień, jeżeli sobie na to pozwolicie, a pozwolicie. Bo będziecie miały humor, będziecie ślicznie wyglądać, będziecie radośniejsze, będziecie częściej wychodzić, będziecie, zauważycie, że więcej rzeczy was cieszy. Zobaczycie skarby, że co trzeba zrobić, to zrobicie, żeby mieć troszeczkę czasu. Na pewno część z Was już będzie planować, jak nie majówkę, kochani, to urlop, wakacje. Dla części z Was najważniejsza będzie rodzina, tą, którą stworzyliście i tą, w której jesteście. Dla części z Was oczywiście praca będzie też ważna i będziecie żyli tą pracą. Ale podejrzewam, że stosunki międzyludzkie, układy międzyludzkie, miłość i przyjaźń, serdeczność będą na pierwszym miejscu. Tak, kochani. I bardzo z tego powodu się cieszę. Czy wydawać zatem pieniądze już? No słuchajcie, no Merkury się cofa, tak? Do dwudziestego pierwszego, czwar-, do dwudziestego czwartego czy szóstego kwietnia, więc lepiej się jeszcze wstrzymać, ale można już robić plany, gdzie jechać, gdzie pojechać, tak? Szukać, robić rezerwację, od tak, dać zaliczkę, o tak, jak najbardziej. Słuchajcie, ja bym się przyjrzała stanie waszego konta. Ja bym tutaj, ja sobie jeszcze dołożę, tak.
Plany tak. Plany jak najbardziej, kochani, będą pozytywne, ale musielibyście uważać, bo możecie mm, więcej wydać niż planowaliście. <laughs> No, może tak być. Czyli na przykład chcę jechać tam, gdzie nocleg kosztuje do dwieście złotych, a wy sobie bach, dwieście pięćdziesiąt, nie? Czyli już mamy ten, ten skok y, troszeczkę nadszarpnięcia. Ale bardzo dobre pomysły w miejscu pracy, bardzo dobre, y, bardzo dobrze załatwicie sprawy, kochani, urzędowe. Bardzo dobrze, jeżeli chodzi o szukanie pracy, bo rycerz, kochani, denarów z tym asem buław tutaj, to ja widzę rozmowę, spotkanie i możecie być bardzo szczęśliwi, bo możecie się przypodobać przyszłemu właśnie pracodawcy. Ja myślę, że możecie nawet otrzymać więcej, czy tam na godzinę, czy, czy ile tam chcieliście tych pieniążków, niż się spodziewaliście. <clears throat> Warto inwestować w siebie, warto robić kursy szkolenia, ale warto też przemyśleć, kochani, w tym tygodniu właśnie wszystkie finansowe zaprzeci. Może też idziecie na jakieś śluby, może też idziecie gdzieś na jakieś chrzciny. Nie ma, kochani, co się zapożyczać w tym tygodniu, bo tu karta mówi: obserwuj swoje finanse. Bardziej ich pilnuj, przyjrzyj się. Nie bądź taki wylewny, tak? Ogólnie przypływ gotówki widzę. Jeśli chodzi o sprawy, kochani, sercowe, to jeżeli jesteście w stałych związkach, takich stabilnych, to ja Wam powiem, że z wszystkich tych kart, Paź kielichów, Słoneczko i Królowa kielichów, z tą dziesiątką denarów, powiem Wam, że możecie się spodziewać powiększenia rodziny, możecie spodziewać się nowego członka rodziny, możecie spodziewać się zaręczyn, może tutaj, kochani, nawet, nawet i być, może czekaliście na ten dzień, na zaręczyny, na pierścionek, może ustalicie datę ślubu, może zamieszkacie ze swoją drugą połówką, a jeżeli jesteście już długo, długo ze sobą, to zoba- <coughs> zobaczycie, przepraszam, kochani, że to będzie pięknie y, spędzony czas. Wydaje mi się, że nie wydaje mi się, jestem pewna, że wasz partner przyniesie więcej pieniędzy, jakąś premię, jakieś nagrodę i sobie po prostu gdzieś wyskoczycie, albo będziecie, tak jak powiedziałam, robić już plany na przykład na majówkę, na wakacje. No i bardzo dobrze, ale też będziecie rozmawiać o tym, Mhm. Dobrze, że dołożyłam, bo będziecie też rozmawiać o waszych dzieciach. Może wasze dzieci sprawiają wam kłopoty, tak? Może musicie się podzielić, kochani, obowiązkami. Może się mało widujecie, bo wiecie, jak teraz pracujemy różnie, na zmiany. Może wasza osoba pracuje gdzieś daleko. Jest to taki układ, gdzie no jesteśmy rodziną, ale nikt ci tutaj nie pomaga, a jest dużo, dużo rzeczy do zrobienia koło domu. Karta by raczej radziła, żeby wziąć kogoś, kochani, zaufanego, żeby ktoś pomógł. Bo wasza osoba jest też zmęczona. Ale wam o tym nie powie, że jest zmęczona, że jest wykończona, że wraca z pracy. Także warto, żeby był ktoś do pomocy dodatkowo. Co mam dla singli? Dla singli powiem tak, że... I teraz mnie posłuchajcie dobrze, bo ja mam takie odczucie po dołożeniu tych kart, że trafi wam się osoba, która już ma rodzinę. I wam o tym nie powiem. Więc jeżeli nie chcecie tutaj żadnej wpadki ciążowej, to się proszę zabezpieczyć. Słuchajcie, nowy romans może być, bo przy tym księżycu z tym paziem kielichów to jest po prostu takie, wiecie, szaleństwo, tak? Czyli jak to określić? Nagle ci się ktoś spodoba, idziesz z kimś na kawę i masz ochotę na coś więcej. Ty wiesz, że to będzie trudne, ty wiesz, że to będzie niemożliwe, ty wiesz, ale tobie się to podoba. I boję się, moje ryby, raki, skorpiony, że wy będziecie chciały może powtórzyć historię, może znowu wejść w układy trójkątne, ale to zależy od was. Ja tutaj nikogo nie, nie oceniam. Co dla pozostałych singli, którzy, którym się nie przytrafi nikt taki. <clears throat> Powiem tak. Spędzicie go z rodziną, ale będziecie się zastanawiać nad przeszłością. Co zepsuliście? Chciałam powiedzieć brzydkie <laughs> słowo. Co zepsuliście? Co poszło nie tak? I wiecie co? Że wy się przyznacie przed sobą do pewnych błędów, do pewnych historii i będziecie marzyć, dosłownie będziecie marzyć o kimś, kto jest nieuchwytny, niedostępny. Nie wiem, czy to będzie kolega z pracy, koleżanka z pracy, czy ktoś, kogo tam znacie tylko z widzenia, bo tak widzę, że ochota jest, chęci są, podoba wam się ta osoba jak jasny gwint i możecie ją spotkać i, i po prostu będziecie o niej śnić, a tu nie będzie możliwości Nie będziecie widzieć możliwości, jak to, jak to zaaranżować. Ale też, kochani, przyjrzałabym się w tych kartach, bo jest też kolejny przekaz, że mm, jeżeli tutaj znacie się krótko i tu jest taki, powiedzmy, romans, takie spotykanie się na luzie, to ta osoba wam nie mówi wszystkiego. Ile zarabia, gdzie pracuje, ile ma dzieci, albo ile wydaje na dzieci. Ja mam takie wrażenie, że ta, jeżeli to jest, jeżeli w tej chwili mnie słuchają młode osoby, to ta osoba jest niedoświadczona, czyli mm, młoda duchem, chce się pobawić, myśli, że ta miłość, którą spotkała, jest pierwsza i będzie ostatnia i będzie ta jedyna, tak? Natomiast jeżeli wy macie już po czterdzieści, pięćdziesiąt lat i więcej, to wy się nie dacie już złapać na te miłe słówka, bo wy będziecie przeczuwać w tym księżycu, wy będziecie przeczuwać, że tak i tak z czasem z tego nic nie będzie, bo jeżeli trafi wam się, kochani, osoba młodsza, to co się młodym ludziom podoba? Kasa, fura, komura. I szybko młodość mija, szybko zabawa mija i zostaje szare życie. Być może, słuchajcie, żebyście się nie dali namówić na to, że musicie na kogoś pracować, bo może jest tak, że wasza osoba ma problemy finansowe. I to jest to, czego nie powiedziałam, nie chciałam powiedzieć, a ja wam powiem jednak, bo jeżeli faktycznie musisz utrzymywać swojego partnera, partnerkę i widzisz, że się nie kwapi do pracy, to ja bym powiedziała, że ta miłość, która jest, z czasem będzie się opierała na, na tym, że będziesz sponsorem. Że to będzie, że to będzie miłość pod tytułem to jest mój sponsor. Nie gniewajcie się. Otoczenie, dzieci, rodzina, przyjaciele. Jakiś baran zodiakalny znacie? Jeden, jeden już tutaj jest przed wami. Tu jestem. <laughs> No, liczyć możecie na niego. Szef, dyrektor, policjant. Jakiś mężczyzna taki stabilny, taki poukładany, ale też żonaty, jeżeli szukacie tam porady. Ogniste znaki. Tu mamy też tą królową buław, baran, byk, baran, lew, strzelec. Tu mamy strzelca. Ja bym powiedziała, kochani, że Ciągnie Was. Ciągnie Was i warto w, poświęcić czas bratu, ojcu, koledze. Chciałam dać jedną, wyszły dwie. Słuchajcie, musicie popracować w tym tygodniu nad cierpliwością. <laughs> Ja wiem, co mówię, wiem, teraz już słyszę pewne głosy. <laughs> Niestety, czasem trzeba. Z otoczenia może być trudno, bo wiele będzie Was irytować. Co w weekend? No rycerz mieczy. Trzeba będzie szybko podjąć decyzję, czyli szybko gdzieś podjechać, tu coś załatwić. Nie będzie Wam to pasować, bo będzie Wam to przeszkadzać. Na przykład siedzicie sobie u brata na chrzcinach, albo siedzicie sobie u brata, a tu nagle trzeba jechać do pracy, tu nagle drzwi niezamknięte, tu nagle coś, tu, tu jakieś dziecko i to Wam będzie tak kolidować. Ale pokazana jest cierpliwość, kochani, i uważajcie na czyny i słowa, bo możecie niechcący, niechcący po prostu palnąć głupotę. Do przeszłości, słuchajcie, odejdzie cesarzowa. Hmm. Byk, waga, matka, kobieta starsza. Hmm, może przestanie się wtrącać, teściowa, no kto to wie. Może koleżanka tutaj idzie na emeryturę, a może po prostu interesowaliście się starszą kobietą od siebie i dacie sobie spokój. Tak też mogę rozumieć, ale być może te dwa znaki, które powiedziałam, byk lub waga, nie zobaczycie, że do niczego to nie prowadzi, że nie odnosicie sukcesu, że nie, nie czujecie się usatysfakcjonowani, że te plany na weekend zostały zmienione i być może, słuchajcie, <laughs> zmienicie plany. A teraz Wam coś powiem. Wy sobie możecie w tym tygodniu wymyślać choroby. Nie pójdę, bo boli mnie głowa. Nie pójdę, bo boli mnie dupa. <laughs> Dosłownie będziecie sobie tworzyć historię. Choroby. Wy wiecie lepiej. Będziecie szukać w tych internetach, czyli to przeczytałem, ja to mam, to przeczytałam, ja to mam, to przeczytałam, ja to mam. Dosłownie. A po co? A po co? Słuchajcie, tu jest dobry, dobry czas, dobry tydzień. Myślę, że te rady i ostrzeżenia są po to, żeby czegoś po drodze nie zepsuć, sobie przede wszystkim, tak?
Bo możecie być bardzo kochliwi w tym tygodniu. Możecie myśleć, a udało mi się, poderwałem, a udało mi się, odpisał, polubił mi zdjęcie albo coś w tym rodzaju, a potem zobaczycie, że w sumie to, to chyba nie było to i będziecie się zastanawiać, gdzie zrobiliście błąd i się przyznacie tylko przed sobą, przed innymi nie. <laughs> Czasami tak jest, nie? Czasami tak jest. Skarby. Teraz wy zadajcie kartom pytanie. Ja wam odpowiem na to pytanie. Ja wam odpowiem. Wiecie, że wy możecie chcieć mieć rację za wszelką cenę w tym tygodniu. No. Odpowiedź pierwsza, druga, trzecia. Koniecznie mm, napiszcie w komentarzu, którą kartę wybraliście. Jestem zawsze ciekawa. Jedyneczki, dwójeczki i trójeczki. Kochane moje jedyneczki, idzie polepszenie. No i nareszcie, nareszcie skarby. Karta numer dwa. Czeka na Was jakaś okazja. I karta numer trzy. Wy macie wypatrywać znaku. Nie działać, tylko wypatrywać na ten znak. Proszę uprzejmie. Kochani, działamy. Działamy. To jest tydzień działania. To jest tydzień, idziemy naprzód. Tu już nam się pokaże przyszłość. I em, życzę Wam owocnych łowów. Życzę Wam, żebyście miały w tym tygodniu, brzydko mówiąc, łeb na karku, bo Wam się po prostu to przyda. Skarby, moje wszystkie ryby, raczki i skorpionki. Dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję, że wysłuchaliście horoskop. Mam nadzieję, że sprawdzi się tylko to, co dobre. Uważajcie na znaki. Uważajcie na ostrzeżenia. Trzymajcie się cieplutko, ja idę się szykować na chrzciny. Życzę Wam wszystkiego pięknego i słyszymy się niedługo. Buziaki, pa pa!